W dzisiejszym odcinku omówię kryptowalutę Terra Luna w 2 minuty. Zapraszam do oglądania. Kryptowaluta Terra Luna, w skrócie Luna, zajmuje obecnie 45. miejsce w market capie, a kurs to około 7 dolarów. A ATH było 21 marca na poziomie 22 dolarów. Luna przede wszystkim jest związana z stablecoinem UST, który ma 56. miejsce w market cap. W dużym uproszczeniu do wytworzenia stablecoina UST potrzebne jest spalenie kryptowaluty Luna. Obecnie w Korei Południowej ludzie wykorzystują aplikację Chai, którą mogą płacić normalnie w sklepie. Aplikacja jest oparta o stablecoina i co najlepsze, większość użytkowników nawet nie wie o tym, że aplikacja jest związana z kryptowalutami. Jest to coś w stylu naszego PayPala oraz Blika w jednym. W tym momencie powstają kolejne rozwiązania, które będą przeznaczone na europejski i amerykański rynek. To będzie wymagało wyprodukowania większej ilości stablecoina, a to jest wszystko związane ze spaleniem sztuk Luna. Oczywiście, im mniej więcej sztuk Luny mamy na rynku, tym cena powinna iść w górę. Obecnie ekosystem Terry cały czas się rozwija. Powstały już dwie kryptowaluty związane z Luną. Jest to Anchor Protocol oraz Mirror Protocol. Te kryptowaluty odpowiadają za cyfrowe pożyczki oraz lokaty dla naszych stablecoinów. Lokata wynosi nawet 20% rocznie. Właśnie pokazuję Wam wszystkie projekty, które powstają na Lunie. W opisie daję Wam link do tego formularza, gdzie możecie sami sobie przeczytać. Dzięki temu możecie wynieść wiedzę o jakimś airdropie jakichś tokenów. A to wszystko jest autorstwa profesora Farmera i zapraszam do obserwowania go na Twitterze. Pobierając aplikację Terra Station możemy pasywnie zarabiać, stakując tam swoją lunę. Jest to bardzo proste. Wybieramy odpowiedniego walidatora i wpłacamy do niego swoją lunę. Uwaga! Wypłaty luny od walidatorów trwają 21 dni. Dodatkowo nowe kryptowaluty, które będą powstawać w oparciu o lunę, zostaną rozdane wszystkim, którzy stakują swoją lunę w Terra Station Wallet. Uważam, że Luna może na spokojnie wbić się do top 5 market capu i jest to poważny rywal dla Ethereum. Sam stakuję swoją lunę w ich oficjalnym wallecie i czekam na airdropy nowych tokenów. Podobno do końca czerwca ma zostać rozdany nowy token Orion Money dla wszystkich walidatorów. Dziękuję za oglądanie.